To nie jest przypadek, że słuchasz tego teraz. Wszechświat właśnie przemówił i mówi do ciebie. Cisza, która przez długi czas otaczała twoją historię, kończy się. Zegar duchowy zaczął wybijać nowy czas. Coś się przesunęło. W tobie, w nim, w przestrzeni pomiędzy. I to, co wydawało się impossible, odległe, enterrado pod warstwami dorosłych decyzji i niewypowiedzianych słów, właśnie zaczyna się poruszać. Jeśli czujesz, że to dla ciebie, jest. Jeśli twoje serce zabiło szybciej na sam tytuł, to nie algorytm, to wezwanie, bo dusza zawsze wie, zanim umysł nadąży. Zostań tutaj. Dzisiaj opowiem ci o czasie, który wydawał się końcem, a był tylko świętą pauzą. O milczeniu, które nie było obojętnością, ale koniecznym resetem. O tym, jak wszechświat, cichy, mądry, niewidzialny, zaczął tkać powrót. Jeśli jesteś nowa na tym kanale, zachęcam cię, zasubskrybuj teraz i kliknij dzwoneczek, bo takie treści nie są przypadkowe. One przychodzą wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujesz. A jeśli to, co tu znajdziesz, poruszy cię, udostępnij ten film innej kobiecie, która też czeka na znak. Dziś opowiemy historię, która nie ma końca, bo została napisana nie atramentem, lecz przeznaczeniem. I wiesz co? On wraca, ale ty już nie jesteś tą samą kobietą. I to wszystko zmienia. Może mijały tygodnie, a może miesiące, może nawet lata. Może obiecałaś sobie, że już nie wrócisz tam myślami, że nie będziesz analizować, rozkładać na czynniki pierwsze, że to już koniec. Ale coś w tobie nigdy nie pozwoliło do końca zamknąć tych drzwi. Niektóre więzi są tak głęboko zapisane w polu duszy, że nawet cisza nie potrafi ich wymazać. Ona tylko czeka i dojrzewa. Ten temat, milczenie, oddalenie, rozdzielenie, nie dotyka powierzchni. On wbija się głęboko. Bo nie chodzi tylko o to, że ktoś zniknął. Chodzi o to, co się w tobie rozpadło, kiedy to się stało. O pytania, które pojawiły się bez odpowiedzi. Czy to naprawdę koniec? Czy coś we mnie zawiodło? Czy on jeszcze myśli o mnie? Czy już przestałam istnieć? A może to ja muszę coś zrozumieć, zanim cokolwiek się zmieni? Są noce, kiedy serce nie śpi, chociaż ciało udaje, że odpoczywa. Są momenty, kiedy jedno słowo lub jego brak potrafi wywrócić cały dzień do góry nogami.
I są takie ciche modlitwy, których nikt nie słyszy, ale które wszechświat odbiera z większą mocą niż jakikolwiek dźwięk. Modlitwy pełne tęsknoty, ale też zmęczenia. Modlitwy duszy, która już nie chce wracać do tego samego miejsca, ale nie umie też zapomnieć. Znasz to? To nie przypadek. Nie jesteś sama. Wiele kobiet nosi w sobie podobną historię. Miłość, która zniknęła bez wyjaśnienia. Ciszę, która stała się ścianą. Obecność, która kiedyś była oczywista, a teraz zamieniła się w pustkę. I właśnie dlatego ten temat jest tak głęboki, bo dotyka rdzenia. Nie tylko miłości, ale też własnej wartości. Nie tylko drugiego człowieka, ale też relacji z samą sobą. Bo kiedy on odszedł, co tak naprawdę zostało? Zostałaś ty i cały wszechświat, który milczał razem z tobą, ale nie po to, żeby cię ukarać. Milczał, żeby coś w tobie mogło się wreszcie usłyszeć. To nie była kara, to było wezwanie. W tej części opowieści zaczynamy rozumieć, że za fizycznym oddaleniem często kryje się głębszy proces, że dusze nie rozłączają się przypadkiem, że każde zniknięcie coś ujawnia, coś oczyszcza, coś aktywuje. I nawet jeśli tego nie widać od razu, czas ujawnia więcej niż słowa. Dziś, w świetle tej nowej energii, zaczynasz czuć, że coś się zmieniło. Nie tylko w nim, w tobie również. To, co kiedyś bolało jak rozdarcie, teraz zaczyna układać się w zrozumienie. Ale zanim przejdziemy do duchowego wymiaru tej historii, zatrzymaj się na chwilę. Poczuj, jak wiele już przeszłaś i jak głęboko twoja dusza pragnęła tego znaku, który właśnie otrzymała. Są momenty, w których świat zewnętrzny wydaje się milczeć, ale wewnętrzne głosy krzyczą coraz głośniej. To właśnie wtedy dusza staje twarzą w twarz z prawdą, której długo nie chciała usłyszeć, że miłość, którą przeżyłaś, nie była przypadkiem, że rozłąka, choć bolesna, była tylko częścią większego planu, że cisza nie oznaczała końca, ale transformację. Prawdziwy konflikt nigdy nie dzieje się tylko pomiędzy dwiema osobami. On zaczyna się w niewidzialnym polu, między tym, kim naprawdę jesteśmy, a tym, kim nauczyliśmy się być, żeby przetrwać. Kiedy on odszedł lub przestał mówić, kontaktować się, być obecny, coś w tobie również zaczęło się odłączać. Może była to nadzieja, może wiara w miłość, może twoja własna siła. Ale wszechświat nie operuje w kategoriach porzucenia. On operuje w prawach energii. I to, co wyglądało jak milczenie, było tak naprawdę przestrzenią. Przestrzenią, która musiała się otworzyć, żeby mogło wydarzyć się coś więcej. Bo często zanim ludzie się odnajdą, muszą najpierw stracić swoje iluzje.
Ile razy próbowałaś kontrolować to, co nie do kontrolowania? Ile razy chciałaś odpowiedzi od niego, zamiast zapytać siebie, dlaczego tak bardzo potrzebuję, by wrócił? Ile razy twoje ego mówiło, jeśli mnie kochał, nie odszedłby? A ile razy twoja dusza szeptała, to musiało się wydarzyć, żebyś w końcu usłyszała siebie. Miłość romantyczna, tak jak ją znamy, często opiera się na projekcji. Widzimy w drugiej osobie to, czego nam brakuje. Przypisujemy jej rolę wybawiciela, uzdrowiciela, dowodu na naszą wartość. A potem, gdy ta osoba znika, wszystko się wali. Ale czy naprawdę? A może dopiero wtedy zaczyna się prawdziwa budowla? Bo wszechświat nie odpowiada na desperację. On odpowiada na rezonans. Twoje serce mogło krzyczeć wróć, ale twoja energia mówiła jeszcze nie jestem gotowa. On mógł tęsknić, ale nie wiedział, jak wrócić do kobiety, która jeszcze nie wróciła do siebie. I tak, między ciszą a tęsknotą działało coś większego. Coś, czego nie da się opisać słowami. Coś świętego. A dziś ta energia się zmieniła. Zaczęłaś widzieć siebie inaczej. Zaczęłaś oddychać nie z braku, ale z pełni. I wszechświat to słyszy. I on to czuje. Bo dusze komunikują się poza słowami. I kiedy dusza zaczyna wracać do swojej prawdy, inne dusze, które są z nią połączone, również zaczynają się poruszać. Właśnie dlatego ten film trafił do ciebie dziś. Właśnie dlatego to nie jest przypadek. I właśnie dlatego, jeśli czujesz, że coś w tobie rezonuje z tym przesłaniem, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Zatrzymaj się na chwilę. Kliknij subskrybuj. Zostaw serce pod tym filmem. Podziel się nim z inną kobietą, która też czeka. Bo im więcej z nas się budzi, tym silniejsze staje się to pole. A kiedy energia się podnosi, wszechświat działa szybciej. To, co wydawało się końcem, było tylko punktem zwrotnym. To, co wyglądało jak brak kontaktu, było najgłębszą rozmową dusz. To, co było milczeniem, teraz się otwiera, bo on czuje, bo ty już jesteś gotowa, bo miłość, która ma wrócić, nie potrzebuje przypomnień. Ona potrzebuje prawdy. I ta prawda już w tobie płonie. Cisza to nie kara. Cisza to święta przestrzeń. To w niej rozbrzmiewa echo duszy, której wcześniej nie chciałaś słyszeć, bo zbyt bolała. Ale teraz, po przejściu przez tyle wewnętrznych burz, zaczynasz rozumieć, że to właśnie cisza miała cię uratować. Bo kiedy wszystko ucichło, hałas wiadomości, potrzeba odpowiedzi, napięcie oczekiwań, zostałaś tylko ty. Ty i twoje prawdziwe serce. I chociaż na początku to bolało bardziej niż cokolwiek wcześniej, To właśnie w tej pustce zaczęłaś słyszeć coś czystszego, bardziej autentycznego. Głos, który mówił: nie jesteś połową, jesteś całością. Głos, który nie chciał, żebyś czekała w nieskończoność, ale żebyś powróciła do siebie. Zrozumiałaś, że żaden powrót z zewnątrz nie zastąpi powrotu wewnętrznego, że możesz tęsknić, możesz czuć głód drugiej osoby, ale to głód, którego zaspokojenie zaczyna się w tobie. Że nie chodzi już o to, aby on wrócił i cię wybrał, ale o to, żebyś ty w końcu wybrała siebie. Prawdziwie, świadomie, z łagodnością. I kiedy to zaczęło się dziać, coś w twoim polu się zmieniło. Twoja energia przestała wołać z braku. Zaczęła emanować z pełni. To jest właśnie uzdrowienie. Nie gdy wszystko wraca do tego, jak było, ale gdy ty wracasz do miejsca, gdzie już nie potrzebujesz tego, co bolało. To moment, w którym nie pragniesz już desperacko kontaktu, ale jesteś gotowa na prawdę. To czas, kiedy przestajesz projektować miłość na zewnątrz i zaczynasz ją budować w sobie. Milczenie było twoim nauczycielem, samotność twoją świątynią. A teraz nadszedł czas, byś wyszła z niej nie jako ta, która czeka, ale jako ta, która wie. Bo nie chodziło o to, żebyś udowodniła swoją wartość jemu. Chodziło o to, żebyś odkryła ją przed sobą. I z tej świadomości rodzi się najczystszy magnetyzm. To właśnie dlatego tak wiele kobiet zauważa, że kiedy naprawdę zaczynają żyć w zgodzie ze sobą, ktoś z przeszłości nagle się odzywa. To nie magia, to rezonans. Miłość zawsze powraca tam, gdzie panuje prawda. Ale ty już nie jesteś tą samą kobietą, która kiedyś prosiła, błagała, cierpiała w ciszy. Dziś jesteś kobietą, która potrafi usiąść w tej ciszy i znaleźć w niej skarb. Jesteś kobietą, która wie, że miłość to nie gra w chowanego, ale spotkanie dwóch dusz, które widzą się naprawdę. I kiedy ty widzisz siebie, świat zaczyna widzieć ciebie inaczej. To dlatego on zaczyna czuć. To dlatego wszechświat zaczyna działać. Nie dlatego, że go przywołałaś słowami, ale dlatego, że twoja energia już nie woła z braku, tylko z obecności. Obecności siebie przy sobie. To najpotężniejsze uzdrowienie. I nawet jeśli on wróci, a czujesz, że to się dzieje, ty nie wrócisz do przeszłości, bo ty już jesteś dalej. Ty już jesteś w miejscu, gdzie serce przestaje krwawić, a zaczyna prowadzić. I z tego miejsca, jeśli dojdzie do spotkania, ono będzie inne.
Prawdziwe, wolne, dojrzałe. Ale nawet jeśli nie, już wygrałaś, bo odzyskałaś siebie. Był czas, kiedy czekałaś. Był czas, kiedy się zastanawiałaś, analizowałaś każdy jego gest, każde zniknięcie, każdą przerwę w wiadomościach. Był czas, kiedy twoja energia była skupiona na nim. Na tym, czy wróci, czy zrozumie, czy zatęskni, czy zobaczy, jak bardzo cię zranił. Ale ten czas minął. Nie dlatego, że przestałaś kochać, ale dlatego, że zaczęłaś pamiętać, kim naprawdę jesteś. To przebudzenie nie przyszło nagle. Ono wyłaniało się z ciszy, z łez, z milczących wieczorów i z poranków, w których nie miałaś już siły udawać. Twoje wyższe ja, to najgłębsze, najczystsze, nieskalane oczekiwaniami i lękiem, zaczęło się do ciebie zbliżać. Najpierw delikatnie, potem coraz wyraźniej. Aż w końcu zrozumiałaś, nie jesteś kobietą, która błaga, jesteś kobietą, która przyciąga. Bo kiedy dusza wraca do siebie, rodzi się coś niezwykłego. Magnetyzm. Nie ten powierzchowny, który zależy od wyglądu czy słów, ale ten energetyczny, ten, który sprawia, że nie musisz się tłumaczyć, gonić, udowadniać. Twoja obecność staje się wystarczająca. On to czuje, świat to czuje. I ty zaczynasz naprawdę to wiedzieć. Twoje wyższe ja nie jest abstrakcyjną ideą. To ta część ciebie, która zna twoje przeznaczenie. To głos, który był w tobie zawsze, ale który przez długi czas był zagłuszany przez lęk, zależność, tęsknotę. To ono teraz prowadzi. To ono mówi: zatrzymaj się, spójrz, jesteś kompletna. I z tej kompletności rodzi się twoja prawdziwa moc. Nie ta, która stawia mur i mówi: nie potrzebuję nikogo, ale ta, która potrafi powiedzieć: jestem w pełni obecna i wybieram z poziomu serca, nie z poziomu rany. W tym stanie nie prosisz już wszechświata, by on wrócił. W tym stanie mówisz wszechświatowi: jestem gotowa na to, co naprawdę ze mną rezonuje. Jeśli to on, niech przyjdzie w prawdzie. Jeśli nie, niech moja droga będzie błogosławiona bez niego. I to jest największy akt miłości własnej. Nie rezygnujesz z marzenia, rezygnujesz z cierpienia, nie wyrzekasz się uczucia, wyrzekasz się iluzji, bo już nie chcesz miłości, która przychodzi, by cię połamać. Chcesz miłości, która jest lustrem twojej własnej obecności, mądrości i światła. I kiedy wchodzisz w ten poziom świadomości, wszystko się zmienia. Nie tylko ty, on również. Energia, którą kiedyś znał, już nie istnieje. Kobieta, którą kiedyś znał, odrodziła się. I jeśli ma wrócić, to nie do tej, którą zostawił, ale do tej, która wróciła do siebie. Bo ty już nie pytasz, czy on jeszcze mnie kocha. Ty pytasz, czy to, co do mnie wraca, zasługuje na tę nową mnie? To jest twoja suwerenność. To jest moment, w którym nie tylko czujesz swoją wartość, ale ją ucieleśniasz. Każdym słowem, każdym wyborem, każdym oddechem. I to dlatego Wszechświat zaczął działać. Nie żeby nagrodzić cię za cierpliwość, ale dlatego, że twoja częstotliwość się zmieniła, a miłość, prawdziwa miłość, nie może się oprzeć prawdzie. Jeśli ma wrócić, wróci. Ale ty już nie będziesz czekać. Ty będziesz żyć. I to życie przyciągnie wszystko, co ma być twoje. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to nie przez przypadek. To znaczy, że twoja dusza była gotowa usłyszeć to, co jeszcze niedawno wywoływało ból. To znaczy, że wewnętrznie już wiedziałaś, że coś się zbliża, że to milczenie nie było końcem, ale portalem, że Wszechświat nie zabrał ci miłości, ale przygotowywał cię na jej nową formę. Dziś czujesz to głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Ten powrót nie jest już snem. On stał się polem energetycznym, możliwością, ruchem, który zaczyna się po drugiej stronie ciszy. Ale najważniejsze jest to, że ty już go nie potrzebujesz tak jak kiedyś. Ty go wybierasz, jeśli przyjdzie w prawdzie. I to wszystko zmienia. On czuje twoją zmianę. Czuje, że coś w tobie się wyprostowało, zharmonizowało. Czuje, że nie jesteś już kobietą, która czeka, tylko tą, która stoi, zakorzeniona, obecna, prawdziwa i dlatego Wszechświat działa. Nie wtedy, gdy błagamy, nie wtedy, gdy jesteśmy w rozpaczy, ale wtedy, gdy nasze serce mówi: jestem gotowa na to, co jest moje, bez walki, bez lęku, bez wymuszeń. To, co ma wrócić, wróci. Nie dlatego, że go przyciągniesz siłą, ale dlatego, że staniesz się miejscem, do którego jego dusza chce powrócić. Jeśli czujesz, że ten przekaz dotknął czegoś głębokiego w tobie, proszę, zostaw swój ślad tutaj. Kliknij subskrybuj, naciśnij lubię to, ale przede wszystkim napisz w komentarzu: wracam do siebie. Tylko tyle. Nie musisz tłumaczyć. To będzie twoje potwierdzenie. Dla siebie, dla wszechświata, dla energii, która tu się zebrała. A jeśli znasz kobietę, która również czeka, może w milczeniu, może w samotności, wyślij jej ten film. Nie po to, żeby przyspieszyć powrót, ale żeby przyspieszyć uzdrowienie. Bo im więcej nas wraca do siebie, tym bardziej zmienia się cała planeta. Pamiętaj, to, co zostało zbudowane w duszy, nie może być zniszczone przez czas. To, co ma wrócić, odnajdzie drogę. Ale ty Już nie jesteś tą, która pyta kiedy. Jesteś tą, która mówi teraz. Bo teraz jesteś w sobie. I z tego miejsca wszystko się zaczyna. Twoja moc nie leży w tym, kogo potrafisz zatrzymać. Twoja moc leży w tym, kim się stajesz, kiedy już nikogo nie gonisz.